Tusk się wkurzył, Jarosław Kaczyński skomentował i zaskakujące słowa prezydenta. Takie nagłówki często pojawiają się w polskich mediach i zazwyczaj nie mają żadnego wpływu na naszą rzeczywistość, nie informują o niczym konkretnym, są tylko emocjonalną papką serwowaną przez mainstreamowe media. 39% badanych według Instytutu Reutersa unika mediów właśnie z tego powodu, że znajdują tam tylko chaos i bardzo negatywne, skrajne emocje. Na Śląskiej Opinii także to zauważyliśmy i od pewnego czasu przeprowadzamy pewny eksperyment. Zapraszamy Was do codziennych podsumowań wiadomości, na których serwujemy informacje ze świata, z regionu i z Polski, które są wyselekcjonowane, wybrane i nie dotyczą tylko polityki czy takich informacji bardzo szokujących. Są tam też dobre informacje, są negatywne, ale głównie takie, które mają wpływ na naszą rzeczywistość i nie zapomnimy albo nie powinniśmy o nich zapomnieć kolejnego dnia. Wejdźcie na slaskaopinia.pl/newsletter, zarejestrujcie się i od poniedziałku do soboty będziecie dostawać właśnie taką paczkę najważniejszych informacji danego dnia.